Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii Minecraft. I w tym odcinku będziemy rozbudowywali miasto, bo brakuje tu budowli. Ostatnio się skupiamy na takim rozwoju. Tu robimy jakąś statuę delfinka, maszynkę do tego, żeby nam tu nie zabrakło tych buteleczek z wodą i pomyślałem, że pomału można budować budynki, bo w końcu tych wszystkich wieśniaków, których sobie namnożyliśmy, no w końcu musimy wypuścić i gdzieś muszą mieszkać, więc dzisiaj stwierdziłem, że pomału będziemy kończyć tutaj to centrum naszego miasta i od tego centrum będziemy odchodzić coraz dalej, więc chciałbym po prostu tu ten rejon, który widzicie teraz, chciałbym zacząć go ogarniać i na pewno co będziemy musieli zrobić? Ogródek na tamtym balkonie, na pewno tutaj będziemy musieli zrobić tą półeczkę i coś tam fajnego wymyślić. Na pewno tutaj sobie kiedyś wymyśliliśmy, że będzie młyn wodny na tą strumień i fajnie by było go tam jakoś wkomponować, tylko tam jest bardzo mało miejsca, więc trzeba będzie to zrobić jakoś umiejętnie. No trzeba będzie coś wykombinować. Na pewno tutaj jeszcze drogi trzeba będzie zrobić, na pewno ten park przebudować, tutaj ogrom budynków trzeba postawić, amfiteatr. Jak widzicie, jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, więc pomału będziemy sobie ogarniać wszystko. I myślę, że dzisiaj zaczniemy właśnie od tego centrum, czyli od tego młyna wodnego. Już kiedyś, dawno, dawno, dawno temu to zapowiadałem i jakoś do teraz nie mogłem się za to zabrać, także myślę, że w tym odcinku weźmiemy się za ten młyn wodny. Najpierw możemy tam podejść i w ogóle zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Wiem, że tutaj też chciałem zrobić jakieś przejście, żeby było tam od farmy drzew, tutaj do tych krów i do tego młyna wodnego, żeby to było jakieś takie logiczne przejście tylko. Nie wiem, czy tu wykopać, chyba tu wykopiemy po prostu tak, żeby było przejście. No i tu będzie stał budynek, tylko kurczę, nie wiem, czy ten budynek taki, żeby wchodził tutaj nad to nasze jeziorko, czy może bardziej takie tam pod skałą. Kurczę, nie wiem, muszę najpierw rozplanować w ogóle i zobaczyć, jak to tu będzie wyglądało, bo jak widzicie, to jest bardzo mało miejsca. Taki duży budynek, jaki bym chciał. No nie wiem, no coś na pewno wykombinujemy, ale no będzie ciężko, powiem wam, będzie ciężko.
Moi drodzy, ja się cały czas nie mogę nadziwić, jak ten delfinek ładnie wygląda. Akurat poleciała buteleczka i jak widzicie, tutaj już coraz bardziej ta miedź robi się zielona. Także super. Mam nadzieję, że na dachu też pomału to będzie... O, kolejna buteleczka. Tak. Mam nadzieję, że na dachu też będzie taka zielonkawa i to będzie super wyglądało moim zdaniem. I chciałem wam pokazać, na jakim etapie skończyłem. Tak naprawdę wy bardzo dobrze wiecie, na jakim etapie skończyłem, bo widzicie na przebitkach, co robię. <laughs> Także trochę dziwnie mi się mówi, pokazując wam to, chociaż wy już wiecie, że tak to wygląda. Dziwna sprawa, powiem wam. Z tej perspektywy to wygląda w ten sposób. Jak widzicie, domek ma tak naprawdę dwa pięterka. Jedno jest tutaj i drugie jest tutaj, a nie wygląda, jakby miało dwa pięterka. Zobaczymy jeszcze w środku, jak będzie wyglądało, bo jak wiecie, ja zawsze lubię w takich małych domkach jeszcze walnąć jedno pięterko właśnie z tych trapdoorów. Także zobaczymy, jak to tam w środku będzie wyglądało. Ale na ten moment uważam, że jest ok. Jak pamiętacie, z początku woda leciała tutaj z tego miejsca. Stwierdziłem, że wypuścimy to w skale, tylko po to, żeby ten młyn wodny dostawał z tej wody, w sensie dostawał tą wodę z drugiej strony, żeby tu jeszcze na dnie było taki mały wodospad, to moim zdaniem wygląda dużo lepiej. Możecie też się wypowiedzieć w komentarzach, bo myślę, że na przebitkach było widać, że na początku było z tej strony, tylko coś mi tutaj nie grało i z drugiej strony wydaje mi się, że to jest dużo lepsze. Też musiałem tutaj zrobić schodki, bo inaczej nie dało się tam wejść. No teraz mamy tu już przynajmniej jakieś połączenie. Jeszcze się zastanawiam, czy tutaj zrobimy mostek, czy nie. Możecie dać znać w komentarzach, czy byśmy chcieli tutaj mostek zrobić, żeby połączyć te rzeczy, czy żeby był takie molo tutaj. Na razie tutaj z tej strony jest ławeczka. Oczywiście jak tu będzie mostek, to tej ławeczki tam niestety nie będzie. Trzeba będzie znaleźć inne miejsce dla tej ławeczki, ale na razie tak to się prezentuje. Możecie dać znać w komentarzach, jak wam się podoba i czy ten mostek będziecie chcieli.
A ja wam pokażę od razu bliżej ten cały budynek. I tutaj, jak widzicie, mamy wykopaną jaskinię, tylko po to, żeby łatwiej było dojść do tego domku. Jak widzicie, tutaj mamy jedno wejście do domku. Tutaj mamy drugie wejście do domku i są dwa wyjścia na dwa balkony. Jeden balkon jest tutaj i drugi jest z drugiej strony. Także tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że trochę duże to wyszło, aczkolwiek pasuje to idealnie. Ten budynek jest taki włożony, pasowany w to miejsce tak naturalnie, że nie wygląda, jakby to był wolno stojący budynek, tylko tak właśnie robi się tak ciasno, ale jednostajnie, tak wiecie, że tu jest przejście, jest jeden budynek, drugi budynek, są krowy, tam na dole jest budynek, tam coś jest, tam coś jest i robi się tak pełno wszystkiego i to wygląda tak jednostajnie, nie wiem, jak wam to powiedzieć, po prostu wygląda to jak miasto, takie naturalne miasto. Tutaj mamy taką wnękę, tu myślę, że wrzucimy trochę zboża, no bo wiadomo, w młynie wodnym przerabiano zboże na mąkę, więc tak to się będzie prezentowało. Jak widzicie, tutaj mamy takie małe pomieszczenie. Tutaj będą jeszcze drabinki na górę, ale zabrakło mi tych drabinek, nie mam ich przy sobie niestety, więc to będę musiał sobie dorobić. Tutaj mamy cały ten młyn wodny, z bliska prezentuje się w ten sposób. Dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. Moim zdaniem jest całkiem ok. Coś mi tu jeszcze nie gra, ale myślę, że tak zostanie, bo z bliska to się prezentuje całkiem spoko, z daleka to jest takie poszarpane. No ale no niech tak zostanie. Tutaj jak widzicie mamy krówki, trochę dużo ich i zaczynają się wspinać, więc myślę, że trzeba będzie parę krówek eksmitować, ale to myślę, że pomiędzy odcinkami się tym zajmę. Tutaj mamy tą farmę krów, o ile pamiętacie. No, widzicie, dużo tam jest krów. Tutaj mamy trochę mięska. Akurat mi się mięsko skończyło, więc musiałem iść po kurczaczki. Więc na razie jesteśmy na kurczaczkach. Może kiedyś przyjdę po tą mięsko tutaj. I jak widzicie, tak to się prezentuje. Możemy teraz wejść do środka. I do środka wchodzi się tu od tej jaskini. Postanowiłem, że skoro to będzie jaskinia, to fajnie by było w ogóle zrobić wyjście z tego domku tutaj. I tak naprawdę nie miałem gdzie indziej zrobić tego wyjścia. Bo gdybyśmy zrobili tutaj z tego balkonu zejście na dół, to byśmy musieli zatkać to wejście do jaskini. Z drugiej strony mamy taki mały balkonik i tu też nic takiego nie ma. Więc jeszcze można by było tutaj zrobić wejście, ale to też może miałoby to swój urok, ale z drugiej strony jak tu jest taki balkonik, można sobie patrzeć na całe nasze miasto, no moim zdaniem wygląda to dużo lepiej. Tak więc tak prezentuje się domek w środku. Jak widzicie, przez to, że to jest w skale, to tu mogłem mieć trochę więcej miejsca, bo normalnie gdyby to był wolno stojący domek, to ściana by była już tutaj, gdzie są te drewna, no i byłoby tu całkiem mało miejsca. Tak to dzięki temu mam troszeczkę więcej tego miejsca. Tutaj będzie jedno takie duże okno. Już sobie tu przygotowałem miejsce na doniczkę. Jak widzicie, jest jeden kwiatek. Tu z tej strony będzie prawdopodobnie trawa albo jakiś inny kwiatek, jeszcze się zastanowię. No i tutaj jest taki mały tarasik. On jest pod skałą, więc nie ma tu żadnego daszku ani nic. No tak to się prezentuje. Myślę, że tutaj dodam jeszcze jakieś roślinki. Z drugiej strony tak samo. Może tu zrobimy jakieś krzesełko gdzieś. Myślę, że zrobimy tu jeszcze jakieś banery takie białe, symbolizujące jakieś pranie czy coś tego typu.
No nie wiem, zobaczymy, jak to będziemy dekorować. Na razie chciałem wam po prostu pokazać, jak taki stan surowy deweloperski się prezentuje. Myślę, że tu coś jeszcze zrobimy, bo tu mi się nie podoba takie płaskie. Z drugiej strony w domku są takie wnęki, więc no nie wiem, coś musimy jeszcze wymyślić, ale myślę, że po prostu jak sobie tu wszystko rozplanujemy, będziemy dekorować, to naturalnie coś tu wyjdzie. Moi drodzy, tak to się prezentuje z tej perspektywy. Ja wiem, że tą perspektywę już znacie. Chciałem wam pokazać tylko, że tutaj dorobiłem trochę roślin, żeby to bardziej tak naturalnie wyglądało, tak zarośnięte. Tutaj mamy schodki. To wam wcześniej zapomniałem pokazać, że mamy tutaj ławeczkę i takie schodki sobie tutaj zrobiłem, żeby po prostu było jakieś wejście. I tutaj mamy te nasze zombiaczki i to przejście do jaskini, gdzie jest brak przejścia. Może kiedyś eksplorujemy tę jaskinię, chociaż z tego co pamiętam, ona była tak ślepo zakończona, że to tam idzie, zakręca i gdzieś tam się kończy, więc nic ciekawego tam nie ma. Tutaj mamy te dwa przyjemniaczki nasze i tam jest przejście do tego tunelu pod naszym domem, gdzie mamy windę. Więc tak się prezentuje tutaj to przejście. Z drugiej strony jakiś tam podstawowy domek, taki żeby był po prostu. No, nie umówmy się, nie jest najpiękniejszy, ale może być. <laughs> Przynajmniej jest jakikolwiek domek. No i tutaj jest tak prezentujący się domek. Jest trochę zarośnięty. Tutaj jest jeszcze skrzynka, którą będę musiał przenieść, ale na razie nie ma miejsca w ekwipunku. I już mogę wam wszystko pokazać, bo myślę, że ten domek skończyłem w 100%. Tą jaskinią zajmiemy się w odcinku, w którym będziemy robili tutaj. Myślę, że to po prostu całą tą trasę tutaj zrobimy w jednym odcinku i przy okazji zajmiemy się tą jaskinią, żeby tu było też coś fajnego. Tutaj na razie dodałem tylko zboże, żeby gdzieś było magazynowane, bo z tego zboża będziemy robili potem mąkę. Jak widzicie, tutaj prezentuje się to w ten sposób. Tutaj mamy dioryt, dobrze pamiętałem, który symbolizuje właśnie takie rozcierane ziarna, mąkę czy coś. Tutaj mamy trochę takiego pyłu z mąki. Nie wiedziałem, jak to inaczej zrobić, więc zrobiłem to w ten sposób, a z kolei jakbym zrobił białe dywany, to by było tego za dużo, mam wrażenie, więc w ten sposób myślę, że jest całkiem ok. Dajcie znać, jak wam się podoba takie przedstawienie młyna wodnego.
Tutaj chciałem to zrobić na wprost, tylko wtedy nie można by było tu tak wygodnie chodzić, więc na razie to jest w ten sposób i myślę, że tak zostanie, bo z kolei tu też nic ciekawego nie będzie. Nie ma tu żadnych takich rzeczy, do których można przychodzić, więc to jest po prostu tak, żeby było. I możemy już iść na górę, bo na górze będą mieszkały wieśniaki i to nas powinno bardziej zainteresować. Jak widzicie, tutaj mamy już takie drzwi wejściowe. Myślę, że jeszcze tu coś trzeba będzie dodać, jakieś płotki czy inne tego typu rzeczy. Ale tak jak mówiłem, tutaj będę musiał zobaczyć, co jeszcze w tej jaskini będę robił i jak to będzie wyglądało, żeby to było tak, wiecie, jednostajnie. Także to na razie jest zostawione i tak wygląda domek w środku. Tak jak mówiłem, myślę, że zrobię sobie drugie pięterko, także tutaj mamy drugie pięterko, gdzie mamy łóżeczka, mamy jakiś obraz, mamy doniczkę, drugi obraz, tutaj jakaś półeczka z światełkiem, żeby to było oświetlone. No i tak to się prezentuje. Tak naprawdę te pięterka u mnie zawsze są takie same, bo no tu dużo miejsca nie ma, a to też chodzi tylko o to, żeby tu były łóżka dla wieśniaków. Jak widzicie, tutaj mamy taką półeczkę, gdzie jest roślinka, trochę pajęczynki, są dwie półeczki, gdzie są armor standy z jakimiś tam ubraniami czy zbrojami, tak po prostu, żeby coś tu było innego. Tutaj mamy zejście na dół po tej naszej drabince. Jak widzicie, można też wejść sobie do domku z tej strony. Ale chciałem Wam pokazać jeszcze wejście to główne, które będzie tutaj. Tutaj mamy okno na świat, gdzie widzimy wieżę alchemiczną, widzimy zachód słońca, który zaraz będzie. Także tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze mamy wyjście na ten mały taras, ten balkonik jeden, który tutaj jest. Tak jak mówiłem, dodaję tutaj roślinki w ten sposób, że jest doniczka, jest azalia, o ile dobrze pamiętam, ta bez kwiatków, no i kilka liści, żeby to po prostu wyglądało na taki krzew. Z drugiej strony to samo. Tutaj mamy te banery, które mówiłem, że symbolizują jakieś pranie czy coś tego typu. Tak żeby po prostu tu coś się ruszało, bo jak widzicie, jest to klimacik taki. Tutaj mamy fotel, w którym można rano wziąć kawusię albo herbatkę, poczytać książkę. No wiecie, takie fajne miejsce, gdzie można sobie po prostu wychillować. I z drugiej strony mamy też balkonik, który no, jest troszeczkę mały, jeśli o to chodzi, ale jest tu, o, zobaczcie to, akurat buteleczka leciała. Ale jest tu genialny widok na miasto. Tak naprawdę jak tu jeszcze będzie wszystko zrobione, no to myślę, że ten widok naprawdę będzie przecudny. Także tak to się prezentuje. Tutaj wymyśliłem, że zrobimy sobie takie okienko akurat i zapomniałem to pokazać, że z tamtej strony jest jedno takie wielkie okno, więc tu też jest takie okienko. Jak ktoś sobie śpi, to może się obrócić i sobie patrzeć, co się dzieje za miastem. Z drugiej strony wszyscy też widzą, jak ktoś śpi, <laughs> także jest to mało komfortowe, ale myślę, że wieśniakom tutaj przeszkadzać to aż tak bardzo nie będzie.
Także moi drodzy, koniecznie dajcie znać, jak wam się podoba ten cały młyn wodny, czy pasuje tutaj, czy może źle go zrobiłem, coś byście poprawili, dajcie koniecznie znać. Jak widzieliście po poprzednim odcinku, biorę sobie wasze rady do serca i czasem po prostu zrobimy taki odcinek, że raz na jakiś czas to wasze pomysły będę tutaj budował i wtedy będziecie mogli się wypowiedzieć, jak to wygląda. Jeśli stwierdzicie, że ten budynek jest brzydki albo trzeba go jakoś poprawić, no to na pewno to poprawimy w jednym właśnie z takich odcinków. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, pamiętajcie zostawić subskrypcję na dole na kanale. Możecie też pisać wszystko w komentarzach, ja wam bardzo chętnie odpiszę. I dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!